Żyje się tylko raz. Drugiego razu bym nie wytrzymał. Zacząłem na samym dole i jakimś cudem spadłem jeszcze niżej. Chowanie ludzi mi nie wystarczy. Chcę, żeby przestali żyć. Biorę super gorące kąpiele, żeby ćwiczyć smażenie się w piekle. I to, co mam w spodniach, określa moją płeć. To znaczy, że moja płeć jest malutka. Moje grono znajomych jest niewielkie, ale to nie mój wybór. Ludzie nie lubią ze mną przebywać. Czy jestem idealny? Nie. Czy staram się to naprawić? Nie. Tego dnia myślę sobie, nie może być już gorzej. A wtedy jest jeszcze gorzej. Inflacja nie istnieje. Obniżcie cenę albo po prostu zacznę kraść. Jeśli nie przekręcę wszystkiego w żart, to się zajebę. Mamy tradycję jebać policję Batmanem i w połowie Spidermanem. Nie mam ani supermocy, ani pieniędzy. Nie dziwne, że mam zjebane życie. Jestem głównym bohaterem, a to wszystko dla rozwoju mojej postaci. Toczy się dalej. Ta, to właśnie jest problem. Nie myłem się od wczoraj, a nienawidzę się od 8 lat. Że się, że mam więcej chromosomów od ciebie. Nie, moje hasło jest słabe, tak samo jak moja pamięć, więc daj mi spokój. Dzisiaj zaczynam swoje wyzwanie grudzień, gdzie staram się przeżyć grudzień. Każdego dnia ćwiczę swoje nogi, kiedy cały czas uciekam od problemu.